Myślę o nas, a dusza ma bredzi. Niczego nie można się od niej dowiedzieć. By dialog był pełny, trzeba dusz dwóch, a życia wacik nie daje nam tchu. Podobno ptaki upadły jak ludzie, a jednak bliżej są nieba. Siedzę na tyłku z rękami w kieszeniach, a duszy nie tego trzeba.
Było głośno, wesoło i kolorowo. Tak wyglądał tegoroczny finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Skokach. Mieszkańcy po raz kolejny otworzyli swoje serca i portfele i wsparli akcję Jurka Owsiaka.
Jak zwykle jest u nas gorąco, jak zwykle mnóstwo gadżetów od sponsorów ze Skoków i okolic z całego powiatu i Wielkopolski. Jak zwykle bardzo dużo ludzi, wspaniała atmosfera, wspaniali artyści i mnóstwo organizacji, stowarzyszeń, różnych grup, które włączają się dzisiaj do wspólnego z orkiestrą, z nami wszystkimi zagrania. Mamy ponad trzysta aniołów, które to trzysta aniołów wyprodukowała młodzież z M O W w Antoniewie. Jest orkiestrowa baloniada, jest ścianka wspinaczkowa. Orkiestrowa baloniada to już od lat z udziałem Natalii Glapy. Ścianka wspinaczkowa z Poznania. Mamy również kawiarenkę czynną non-stop.
W tym roku pieniądze do puszek zbierali między innymi członkowie grupy rekonstrukcyjnej.
Jesteśmy członkami osiemdziesiąt, odtwarzającą osiemdziesiątą grupę, osiemdziesiątą drugą Grupę Powietrzno-Desantową. Odtwarzamy okres dwa tysiące trzeci, czwarty stacjonujących wojsk amerykańskich w Iraku. Wydaje mi się, że też chcemy być aniołami i też chcemy pomagać.
Jedną z atrakcji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Skokach jest co roku baloniada, a z balonów można wyczarować praktycznie wszystko.
Co tylko sobie wyobraźnia, y, pozna, ile wyobraźnia pozwoli. Pieski, kotki, tygryski, króliczki, y, misie, kwiatki, co tylko sobie dziewczynki życzą.
Orkiestra to oczywiście występy. Na scenie można było podziwiać lokalnych artystów, między innymi grupę Roses. Afrykańską energię ze słowiańską zadziornością połączyła Mademoiselle Carmel z zespołem The Zebras.
Artyści dali coś jeszcze. Podczas finału w Skokach można było wylicytować ich koncert.
Żadne z nas nie ma nic więcej do dania poza tym, co, co gramy, czyli naszym sercem.
Szczęście uśmiechnęło się do Michała Łuczaka. Wylicytował koncert za czterysta złotych.
Lepszego zespołu dawno nie, nie słyszałem, takiego jak ten zespół, nie wiem, jak się nazywał, go pierwszy raz słyszałem. Bardzo mi się spodobał i chciałem ten zespół mieć u siebie na imprezie.
Licytacji było oczywiście więcej. W tym roku prowadzili je młodzi członkowie skoczków.
dwieście dziewięćdziesiąt, trzysta! Po raz pierwszy! Dla mnie w sumie to jest radość i w ogóle zabawa, więc ja się tym nie przejmuję jakoś, że stres, stres w ogóle, tylko idę i walę prosto z mostu.
Uważam, że dzieciom należy pomagać. Gdybym na przykład ja była chora, to też bym chciała, żeby ktoś mi pomógł.
Do wylicytowania były obrazy, koszulki, torty, zabiegi kosmetyczne i weekend nad morzem. Sporo emocji wzbudziła licytacja skoku spadochronowego. Adrenalinę będzie miał okazję poczuć Tomasz Kaczmarek. Wylicytował skok za czterysta sześćdziesiąt złotych.
Szczytny cel, y, pomoc dzieciom, więc y, na to nie można szczędzić, można, można powiedzieć. I, a poza tym y, wcześniej już oglądałem normalnie, chciałem się wybrać na skok ze spadochronem, więc to był taki po prostu taki motyw dodatkowy, który mnie zachęcił.
Nie ma strachu przed takim skokiem?
Na pewno będzie. Ja mam nadzieję tylko, że będzie miękkie lądowanie.
Licytowano też piętnastominutowy lot śmigłowcem. Skorzysta z niego burmistrz skoków Tadeusz Kłos. Do skarbonki Wielkiej Orkiestry wrzucił pięćset złotych.
Już dawno nie latałem śmigłowcem. Ostatni raz jakieś czterdzieści lat wstecz, takim wojskowym. Jestem ciekawy, jak się leci takim osobowym, takim, no bo to jest taki mały śmigłowiec. Takim jeszcze nie, nie latałem. Myślę, że ludzi starszych szczególnie u nas jakoś tak się pomija i nie zauważa. I bardzo jestem wdzięczny Owsiakowi, że tym razem się również wziął i za to.
W przerwach między licytacjami mieszkańcy Skoków mogli podziwiać popisy dziewczyn z Kolejorz Girls.
Skoczanie wyruszyli też w muzyczną podróż za sprawą artystów z Teatru Buffo. Jak na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy przystało, nie mogło zabraknąć światełka do nieba. Przez jedenaście finałów w Skokach udało się zebrać prawie sto czterdzieści tysięcy złotych. W tym roku orkiestra zagrała tu po raz dwunasty i to rekordowo. Mieszkańcy wrzucili do puszek wolontariuszy dwadzieścia jeden tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt jeden złotych i dziewięćdziesiąt jeden groszy.